Powiedzcie coś w ogóle tak. Mów ktoś coś, bo ja muszę sprawdzić, czy będzie wychwytywać was. Mów, mów, mów coś cokolwiek, mów coś cokolwiek. Dobra, niech ludzie myślą, że mam, jestem jakiś nie ten teges i mówię sam do siebie. Mm. Dobra, jest, włączono. Jest streamek z Dying Light, to teraz trzeba opublikować wszędzie, gdzie się da, że jest stream on. Dying Light. Co? O nie, nie mogę wrzucać nic na reklama YouTube chociaż? Nic. Dobra, nikt nie opublikuje, że streamek, ale dobra, będę grać. Nie z prawami autorskimi. Nie z prawami autorskimi. No już jest stream. Już jest, włączyłem. Bądźcie mi, bądźcie mi. Na szczęście jeszcze nie skonfigurowałem. Was nikt nie słyszy jeszcze, dopóki nie skonfiguruję tego. <laughs> Nikt was nie słyszy. Dobra, was, włączę was, bo wy będziecie śmieszne rzeczy robić i mnie tak gdzieś.
Cookies, jaki kanał na
Dobra, mówcie coś. Ja nie mogę wrzucić tego u was, ale będę pokazywać wam ekran. Udostępnię ekran wam. Stream Dying Light. Dawaj na żywo.
E, e, u.
Dobra, macie nadaję u was na żywo. Czy ja umarłem? Nie. Wszystko, witam wszystkich zgromadzonych. Witam, lubię placki. Fortnite'a nie gram. Chwilowo.
Fortnite to gówno, znaczy co?
Plus jeden.
Nie.
Plus jeden.
Chuciu.
Co grasz?
Ja?
No ty.
Dying Light. Kurde. To gówno spada cały czas.
Rzeczy dla ludzi, nie fot.
A. Macie, połamane nogi macie.
Nie ogarniam.
Witam Algrol Team. Kurwa, spada na prawo.
O, to jest Kuban, to jest Kuban. A go, ty, ty, to jest Kuban.
To jest Kuban?
Tak.
Kuban! Cześć Kuban, elo mordo.
Cześć Kuban.
Kuban, właśnie gdzie jest e, jego miecz?
Siem, siema ban. Siema ban.
Kto?
Kuban, gdzie jest jego miecz?
Ban? Nie wiem, jakoś nie widzę bana u mnie. Jeszcze. O, już jest, cześć ban.
Cześć ban.
O!
Kuban, weź mi powiedz, gdzie jest Murdeya miecz?
Właśnie, to ty mi go zabrałeś pewnie i nie oddałeś. O, trzecia osoba.
Co wy gracie w ogóle?
Ja gram w Dying Light, on gra w jakąś starą grę, starszą od... Dużo, od...
Starszą nawet ode mnie. Eee, nazywa się Team Fortress dwa.
E, a ja gram sobie w bardzo dobrą grę e, Dying Light, bardzo super gra.
Masa jesteś na live jakby co? Byłeś.
Co?
Bądźcie mili dla moi... Nie bądźcie mili.
Albo Masę wbił na chwilę.
Dzieci to oglądają. Nie wiem, nie brałem ci no...
Dzieci... O, dobrze, to czekaj. To robimy dziecko... Wiem, zaproszę typa, co ma głos jak Doknes.
Od razu wszystkie dzieci. O, Doknes, o, Doknes, o. Pokaż, jak klocki się stawia.
O, Doknes.
Pokaż, jak klocki się stawia. Profesjonalnie.
Yy, zrób odcinek dziesięciominutowy, gdzie robisz projekt, a postawisz dwa klocki. Wow, Doknes.
Naprawdę coś cię boli. sto dziesięć minut i jedna sekunda, żeby reklam więcej wcisnąć.
No, no.
Trzeba myśleć. Ja mam...
Cały polski YouTube ma bekę z Doknesa.
Ja przez przypadek... Ej, Lucyfer, widziałeś u mnie Ark Survival pierwszy odcinek? sto... Boże, sto. dziesięć minut i jedna sekunda mi wyszło.
Ej, gramy Arka właśnie? Bo mam kupione, ale nigdy nie zainstalowałem.
O, masz Arka? Ty dawaj instaluj, to, to zagramy.
Ja nie mam R K.
No cię nie stać się, Lucyfer, weź się, nie oszukujmy nas.
Chyba sto giga.
Nie oszukujmy się.
Nie, po prostu.
sto giga.
W sumie mam dwa tysiące złotych na koncie, ale po prostu.
Nie stać cię.
E, po prostu.
Mm, a ja mam pięćdziesiąt tysięcy i co?
Typie, you are too biedny.
Tylko po prostu nie chcę wydawać na co chwilę na gry.
No to, to pięć minut, ale to chwilę może być co godzinę.
A na skiny już tak.
To nie jest chwila, to jest godzina.
Mm, to nic. Może przez noc dzisiaj.
Dobra, zaraz będziemy, zmieniam tytuł na Gramy z Nekusiem.
A Nekuś to lepiej, w ogóle Murder, lepiej uważać na Nekusie, bo on co chwilę niszczy sobie sprzęt, co sekundę.
Co sekundę?
To nie, to nie kupi
Cicho!
Nekuś!
sprzęt nowy, to on już niszczy.
No, to ja kupię nową myszkę, to co on teleportuje się do mnie, jak wszystkie N P C-ty i...
Cicho. Wcale nie spaliłem Ryzena piątkę tydzień po tym, jak go kupiłem.
Dokładnie.
Nie ufam, bo Lucyfer potwierdził.
Tak broń.
Lucyfer potwierdził, to ja nie uwierzę ci teraz. Luc Le nie wierzę ci, bo Lucyfer powiedział tak, a ja nigdy Lucyferowi nie wierzę. On, on, on wszystko, on wszystko jest przeciwko mnie.
Lucerku.
Lucyfer, zamknij mordę. Ja to próbuję gościa skamować.
E, Właśnie, y, robimy giveaway na, na koła Redline'a, y, Kuźwa Factory.
O kur... Mm, mm, mm. Dobry pomysł to był.
To jest...
I zaraz będzie piu!
Ja stawiam.
<laughs> Co stawiasz? Ej, a wy oglądacie mnie, co robię na Discordzie?
He, nic.
Można oglądać mnie, co ja robię?
Mm, żebym wiedział.
No bo ja właśnie nadawam na żywo z Discorda.
Serio, waliło cię.
No, mocno. O, dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, join stream.
Kurde! O, mm.
A, Dying Light to nie, nie, nie chcę oglądać.
To super gra. A najgorszy jest, kurde, ten ryż. Rais, tak go nazwałem z kolegą. Rais, ryż. Haha, poza tych, którzy znają angielski i wiedzą, co znaczy rice.
Haha, bo wiecie.
Bo, bo, bo ryż. <laughs>
Bo wiecie. Bo wiecie.
Bo...
Neko dostaje bana.
Nie, bo nie wiemy.
Bo wiecie. To wam powiemy.
Neko, szykuj się na muta.
Dlaczego?
No dlaczego? Co on ci zrobił? Wytłumacz mi dziesięć rzeczy, dlaczego jesteś zły na niego.
Właśnie, co ci zrobiłem?
Top dziesięć.
dziesięć. E, bo jest trapem. E, bo jest debilem. Bo jest psychicznie chory. Bo jest pedałem. E, bo jest za bardzo zboczony niż... E, bo jest bardzo, za, za bardzo zboczony.
Masz problem ze zboczonych? Chcesz dramy na YouTubie?
E, e, bo... E, bo podrywa starsze laski, nawet wiedząc, że nie ma e, na to szans i przez to wyzywa każdego, to na serio ma szansę.
Lu- Lucyfer w ogóle podaj, by the way.
E, wyzywa każdego.
Zamknij mordę już, dobra, już ci wierzę. Eee, po, w ogóle po... Gdzie on jest?
Jeszcze mam, ja miałem trzy szanse, więc no.
Kurwa, jakiegoś mam Omara teraz chronić.
Właśnie, bo oglądam ciebie na Discordzie.
N- Oglądasz?
Tak. Klatkuję cię bardzo.
Klatkuje cię na streamie, mnie klatkuje?
No, na Discordzie tak, ale na YouTube nie wiem.
To sprawdź to, bo ja się boję. Bo mi klatkuje wasze głosy trochę.
Mam apteczkę do zrobienia? Tak mam.
No właśnie sprawdzam. Mm.
Nie, no i to mi nie klatkuje. Idź pan, idź. Ale patrzcie, co ja wam pokażę. Mam takie coś jak pistolet z pluwa Raisa. Ryża. A ty, ty ciszyłeś Nekusia? Czemu? Co on ci zrobił?
Co ci mówiłem.
Pedofil. A, a bo to chciał zgwałcić, tak?
Posłuchaj, on bez, nagle, tak bez powodu zaczął się wyzywać, więc no. Więc gwizdek.
Ale gwałcić chciał ją, tak?
Tak by chciał cię zgwałcić.
Mm. Gdzie ty jesteś, typie? No napraw to. Już mi jedną naprawę. Ja mamy. Bo tego to trzeba będzie... Nie! W ogóle podaj te I P, czy to to tam jest do tego serwera. Kwadratowa masakra, czy tam jest też whitelista?
Też jest lista, ale tam już będzie ogarnięte. Więc tam możemy wbić. Ja tam już jestem.
Ale ten pan wybuka to kurde mi tak nie...
A tym bardziej jest. Posłuchaj, tam jest nowa edycja teraz.
To weź dołączajmy ten nawet dzisiaj. Po streamie twoim, albo ja dołączę chociaż sam. Coś zacznę tam.
Musisz być na serwer, aby tam napisać prośbę o whitelistę. Pamiętaj.
A na, jaki, na jakim serwerze muszę być?
Eee, czekaj, już ci zapraszam.
Eee, ma zaproszenie na P W.
Dobra, escape.
Nie wiem, ile to jest sekundowy. Więc, więc jak najszybciej. Eee, zacznę sobie tu przygotować w sumie live'a też u siebie.
Dobra, to sobie na telefonie, jak jednak to zrobię. Telefon. Nie denerwuj mnie dzisiaj, bo będziesz skończysz jak mój nowy publiczny serwer kwadratowa masakra. Czyli to jest? Ile osób? sto siedemdziesiąt. A dużo tam osób jest na nim?
No, dużo więcej niż tam. Na twój.
A są ogary?
Eee, to. I tam może...
I do kogo mam pisać?
Dzisiaj czwartek.
Mhm. E, mam pytanie.
Tak, czwarty dzień. Fantastycznie. Ja jeszcze będę odcinek z tą minut. Ja gram szybki odcinek, żeby i może z tego live'a tak i no,
Tą, kolejną.
No.
Dla publiczną mini kwadratową. Skopiuję twój, wiesz? I dodam tylko swoje. Okej, skopiuję to od ciebie. Po prostu pozmieniam na swoje, wiesz? Wiek czternaście od Olixa.
I nie
Bo, bo jestem bo k, klimaty klimaty.
oni patrzy tam. I
Bo wychodzę, mi się nie chce grać to.
dawaj.
I wyłączam streama. Elo mordy wszystkie, które byliście. Dziękuję za wszystko, że byliście ze mną przez te piętnaście minut, czy dwadzieścia. No przez dwadzieścia.